W dzisiejszym odcinku poinformujemy o nowych inwestycjach Synthosu. Zapowiemy możliwość zwiedzania Muzeum Zamek z audiobookiem. Zapytamy, czy rowerzyści stwarzają zagrożenie dla pieszych. Pokażemy wakacje w mieście, a także przypomnimy o tym, że lato to czas trudny dla zwierząt. Firma Synthos planuje kolejne duże inwestycje. Będzie to budowa instalacji do produkcji kauczuków rozpuszczalnikowych styrenowo-butadienowych, fabryka do produkcji środków ochrony roślin oraz instalacji do produkcji innowacyjnych polistyrenów ekspandowanych metodą wytłaczania wykorzystywanych do tworzenia pianek izolacyjnych. Firma zainwestuje w sumie ponad 631 milionów złotych oraz utworzy co najmniej 204 miejsca pracy.
Rozpoczęcie w najbliższych latach kolejnych trzech inwestycji spowoduje przede wszystkim powstanie nowych miejsc pracy, co jest bardzo ważne w mieście Oświęcimia. Myślę, że nie tylko, generalnie współcześnie jest bardzo ważna kwestia. Kolejną kwestią jest to, że zwiększą się przez to też udziały podatku od nieruchomości w mieście. Pozwoli to na realizację wielu ważnych potrzeb dla mieszkańców Oświęcimia. I co bardzo ważne, no stajemy się takim bardzo ważnym i istotnym ośrodkiem gospodarczym w Małopolsce, nie tylko w Małopolsce Zachodniej, ale w Małopolsce. I ten rozwój firmy Synthos zdecydowanie temu sprzyja. Powstanie też wokół tego powstaje wiele małych firm i tak naprawdę mamy strefę gospodarczą, która działa w obszarze właśnie firmy i cieszy nas bardzo rozwój tejże firmy, ale także innych i to jest naprawdę bardzo dobry dzień dla Oświęcimia.
Prezes zarządu Krakowskiego Parku Technologicznego Wiesława Kornaś-Kita i marszałek Sowa wręczyli trzy nowe zezwolenia na działalność w Krakowskiej Specjalnej Strefie Ekonomicznej Tomaszowi Kalwatowi, prezesowi zarządu Synthos S.A. Krakowska Specjalna Strefa Ekonomiczna się rozrasta, a wraz z nią rozwija gospodarczo cały region. Jak podkreślał marszałek Marek Sowa, to kontynuacja passy, jaka towarzyszy Małopolsce od początku tego roku. Firmy chemiczne odgrywają w województwie kluczową rolę. Chemia to pierwszy obszar inwestycyjny objęty w Regionalnej Strategii Innowacji Województwa Małopolskiego na lata 2014-2020. Jest to też branża, w której udział PKB z każdym rokiem jest coraz wyższy, a firmy zwiększają swój udział nie tylko na rynku krajowym, ale i globalnym, mówił marszałek. Nie są to jedyne inwestycje Synthosu. Jak mówił prezes Tomasz Kalwat, w przyszłym roku ruszy fabryka kauczuku za blisko 600 milionów złotych. Chcemy się rozwijać, chcemy być w Oświęcimiu, mówił. Od połowy lipca w Muzeum Zamek w Oświęcimiu będzie można zwiedzać ekspozycję oraz wieżę zamkową, korzystając z systemu AudioGuide. Audioprzewodnik to, jak podkreślają muzealnicy, doskonały sposób, aby zanurzyć się w sercu i duszy miejsca, które poznajemy z wykorzystaniem nowoczesnych nośników audio o charakterze przewodnika.
Zamkowy audioprzewodnik jest to tablet wysokiej jakości, Do tego są również słuchawki. I z tym audioprzewodnikiem można zwiedzać ekspozycję na parterze, na piętrze, również wieżę zamkową.
Zamkowy system AudioGuide umożliwia komfortowe, indywidualne zwiedzanie muzeum za pomocą wgranej aplikacji wzbogaconej o przekaz. AudioGuide dzięki profesjonalnej narracji i wizualizacji łatwo i w bardzo ciekawy sposób dostarcza niezbędnych informacji o oglądanych obiektach, eksponatach czy historii naszego miasta. Aplikacje na tabletach przygotowane są w kilku wersjach językowych po angielsku, niemiecku, włosku i francusku. Czyni to ekspozycję dostępną także dla turystów obcojęzycznych.
Dodatkowo audioprzewodniki wzbogacone są o aplikację taką multimedialną, to znaczy zwiedzający po prostu może sobie podczas zwiedzania obejrzeć zdjęcia, których nie widzi się na wystawie, a znajdują się po prostu w zbiorach muzeum. Czy też będzie niespodzianka, będą takie animacje, które po prostu poruszą niektóre eksponaty znajdujące się w naszym muzeum.
Audioprzewodnik będzie można wypożyczyć za opłatą. Jest też opcja ściągnięcia aplikacji na własny telefon bezpłatnie. W paru punktach muzealnych znajdują się czytniki, do których będzie można przystawić swój telefon i zgrać aplikację. Muzeum Zamek w okresie letnim jest czynne codziennie oprócz poniedziałków od 10 do 18, a w sobotę i niedzielę od 11 do 18. Rowerzyści poruszający się po chodnikach są w Oświęcimiu prawdziwym utrapieniem, zwłaszcza teraz, gdy sprzyja pogoda i wielu mieszkańców przesiadło się na jednoślady. Piesi obawiają się o swoje bezpieczeństwo.
Nie wypowiem się, <laughs> bo ja też często jeżdżę po chodnikach.
Jak nie ma on gdzie przejechać, no to ja myślę, że chyba no nie jest to jakimiś trudnościami, bo przecież...
Wie pan,
Ale powinien raczej jechać po ulicy wtedy.
no ale widzi pan, jaki straszny jest natłok samochodów. Ja jestem starsza, jadę na cmentarz do męża. No to też jadę chodnikiem, panie, bo się boję, że wrąbie ktoś do mnie.
To zależy od tego, kto jedzie rowerem. Bo ja jak jadę rowerem, to ja uważam na pieszych, bo wiem, że powyżej 2 metrów chodnikiem mi wolno jechać, ale muszę uważać na pieszych.
Jeżeli nie jest wyznaczony teren, to trzeba uważać, zejść z rowera i przede wszystkim przeprowadzić przez ulicę, jeżeli nie jest oznakowane przejście dla rowerów. No i zagrożenie w pewnym sensie jest, bo piesi nie muszą uważać, rowerzysta potrzebuje na to zwrócić uwagę.
I coraz większa ilość osób korzysta z rowerów. No niestety zdarza się u nas, że robią to w sposób nieprawidłowy. Bardzo często docierają do nas zgłoszenia, że mieszkańcy jeżdżą po chodnikach, nie zwracają uwagi na osoby piesze. No niestety taki kierowca musi sobie zdawać sprawę z tego, że po chodniku owszem można jeździć rowerem, ale trzeba spełniać pewne warunki. Po chodniku możemy jeździć w sytuacji, kiedy mamy przy sobie dziecko poniżej 10 roku życia, bądź ten chodnik ma szerokość 2 metrów i jest ułożony wzdłuż jezdni, na której Czy tam wzdłuż drogi, na której samochody mogą jeździć z prędkością większą niż 50 km. W takich sytuacjach korzystamy z chodnika. Możemy również skorzystać z chodnika w sytuacjach, kiedy mamy niesprzyjające warunki atmosferyczne, jest deszcz, wieje wiatr i byłoby niebezpiecznie jadąc w tym momencie ulicą. Ale w takich sytuacjach musimy pamiętać, że pieszy ma zawsze pierwszeństwo, musimy mu zawsze ustąpić i zwracać na niego uwagę. W sytuacjach, kiedy wzdłuż drogi mamy postawioną czy wybudowaną ścieżkę rowerową, kierowca roweru jest zawsze zobowiązany korzystać z takiej ścieżki. Nie może jechać wzdłuż ulicą, kiedy ta ścieżka rowerowa jest wybudowana. Jeżeli przejście dla pieszych nie jest wyposażone w dodatkowy przejazd dla rowerów, należy z tego roweru zejść i przeprowadzić rower na drugą stronę. Nie wolno jeździć po pasach na rowerze. Nie ma też przymusu korzystania z kasków rowerowych, jednak należy na to jednak zwrócić uwagę. Jest to dla naszego bezpieczeństwa i zdrowia. No już dzieci w 100% powinny z takich kasków korzystać.
Oświęcim to miasto, w którym w ostatnich latach powstało kilkanaście kilometrów tras rowerowych. Korzystając z nich rowerzyści nie są zagrożeni przez samochody, a równocześnie sami nie stanowią zagrożenia dla pieszych. Gościmy z kamerą świetlicy na osiedlu Stare Stawy, by zobaczyć, jak w wakacje bawią się najmłodsi oświęcimianie.
Tegoroczne wakacje rozpoczęliśmy od pikniku, który odbył się w sobotę. Dzieciaki miały bardzo dużo atrakcji, między innymi dmuchańce, konkurencje z nagrodami, malowanie twarzy, rysowanie na betonie. Również był poczęstunek w formie kiełbaski. Poza tym odbywają się zajęcia od poniedziałku do piątku, od godziny 9 do godziny 15. Dzieciaki mają możliwość korzystania ze zajęć plastycznych, manualnych, sportowych. Organizujemy również wycieczki między innymi do biblioteki. W najbliższym czasie mamy zamiar zorganizować grilla oraz noc z kolpingiem, która odbędzie się pod koniec miesiąca dla naszych dzieciaków.
Rozmawiamy o różnych sprawach i robimy ciekawe rzeczy.
Na przykład jakie?
Na przykład robimy takie no, kwiatuszki. Różne zajęcia takie z plastyką.
Czyli co, rysujecie? Nie wiem, co robicie.
Tak. Robimy na przykład z papieru różne rzeczy. I malujemy różne obrazki.
Gramy w gry różne, bawimy się czasem, siadniemy w kółko, mówimy takie ważniejsze sprawy, na przykład wycieczki i takie sprawy. Wychodzimy czasem to na zewnątrz, jak jest ładna pogoda, też na boisko chodzimy, czasem też na wycieczkach różne jeździmy też. No to tak z grubsza, no to fajnie jest.
Robiliśmy iglo i później je kolorowaliśmy I na końcu się bawiliśmy w różne gry w chowanego, w berka.
Z hula hopów lub ze skakanek robimy kółka i pani włącza muzykę. I wtedy jak leci muzyka, to wszyscy biegają naokoło tych różnych kółek. A kiedy wyłączy pani muzykę, to wtedy musimy wskoczyć do tych kółek i kto nie wskoczy, ten odpada.
Mam tu kolegów i koleżanki, lubię się z nimi bawić.
Co ci się najbardziej tu podoba?
No, że jest tu dużo dzieci i nigdy nie jest tu nudno.
Lato i czas wakacji to bardzo trudny okres dla wielu zwierząt domowych, które wyrzucane są wtedy z domu. Ich właściciele nie zawsze chcą, aby ich pupile towarzyszyły im w wypoczynku. Przypadki maltretowania i porzucania czworonogów to problem, który z roku na rok staje się coraz większy. Przypomnijmy, że porzucenie zwierzęcia jest przestępstwem.
Przepełnienie w schroniskach związane jest z wyjazdami wakacyjnymi ludzi i przy tym pozbywaniem się problemu, jakim jest pies czy kot, w momencie, gdy ludzie nie mogą ich gdzie zostawić. Należy pamiętać o tym, że istnieją strony pet sitter. Należy również wcześniej popytać swoich znajomych, rodzinę, czy też istnieją hotele, które za opłatą po prostu przetrzymują zwierzaka na czas naszego wyjazdu. Porzucanie zwierząt jest zgodnie z ustawą o ochronie zwierząt jest po prostu karalne. I apelujemy tutaj również do ludzi, którzy nabywają zwierzęta, którzy decydują się na adopcję zwierząt również ze schroniska, o to, by przemyśleli dobrze adopcję i zastanowili się nad tym, gdzie ewentualnie w momencie wyjazdu zostawią takiego zwierzaka.
Należy pamiętać, że często ulegając namowom dzieci i decydując się na psa czy inne zwierzę domowe, powinniśmy traktować je jak członka rodziny, a nie zbędny balast, chociażby przy planowaniu wakacyjnego urlopu.